Dwadzieścia trzy minuty po dziewiątej. Moim i Państwa gościem jest Paweł Zawitkowski.
Rodzinny poranek Radia Plus.
Paweł, ty pracujesz z dziećmi i w swoich książkach do tej pory pokazywałeś, co my, rodzice, mamy robić, żeby te dzieci były zdrowe, żeby te dzieci się ruszały. A skąd wziął się pomysł na czytanie? Bo dzisiaj mówimy o takim projekcie Czytać każdy może. To jest najnowszy projekt Pawła Zawitkowskiego i przyjaciół. No i dzisiaj właśnie z tej okazji spotykamy się w rodzinnym poranku. Skąd ten pomysł?
A w związku z tym, że, że staramy się nie myśleć o dzieciach tylko poprzez pryzmat, nie wiem, zabawek, czy ubranek, czy, czy mięśni stawów i, i tak dalej. Już dawno medycyna, w ogóle pediatria zupełnie inaczej, tak jakby na szczęście podchodzi do, do, do tematu w ogóle rozwoju dzieci, to zajęliśmy się czytaniem, dlatego że jest to poniekąd trochę zapomniana funkcja. Tak, wydaje się, że coraz mniej rodzice czytają dzieciom, coraz mniej dzieci mają w rękach książek.
Mhm. A ty jak, jak właśnie, jak pracujesz z dziećmi, z rodzicami, masz takie wrażenie, że rzeczywiście ta książka to nie jest takie dobro y, powszechne jak kiedyś, że to jest coś, co y, troszeczkę się opuszcza na rzecz y, chociażby mediów elektronicznych?
I tak i nie. To znaczy jest jedno bardzo niepokojące zjawisko.
Mhm.
Generalnie urządzenia mobilne, media elektroniczne, to, to jest nasza przyszłość. No, nie, nie, nie warto od tego u, uciekać, ale tak jak, nie wiem, ognistego rumaka, trzeba to okiełznać, tak?
Mhm. Mhm.
I, i tak jakby obrócić wszystkie, wszystkie możliwości, jakie to daje, na, na naszą korzyść, tak? Z jednej strony widzę bardzo dużo rodziców, którzy tak jakby zamiast trzymać nawet dziecko za rękę, trzymają urządzenie mobilne, tak? I, i nie ma tam miejsca dla, dla dziecka. Ewentualnie za, y, załatwiają sobie problem kontaktu z dzieckiem włączeniem y, bajki.
Mhm. Drugie, drugiego urządzenia.
Tak, tak. I nagle jest pięćdziesiąt urządzeń włączonych i dzieci oczywiście chłoną to wszystko.
Mhm.
I nie chłoną, tylko y, m, dzieciom, żeby wykorzystać optymalnie ich potencjał rozwojowy, są oczywiście potrzebne informacje, nawet niech one będą przekazywane również za pomocą urządzeń mobilnych, ale ten kontakt, ta, ta informacja najważniejsza dla umysłu dziecka, dzięki której ono stanie się mistrzem świata albo super ekstra zdolnym e, naukowcem, ten kontakt musi być zindywidualizowany i ukierunkowany, a najlepiej, jeżeli będzie modulowany przez rodzica.
Mhm. Mhm.
Znaczy, tłumacząc na język polski, mówimy do siebie, czytamy, śpiewamy.
Mhm.
Dziecko koncentruje się na bezpośrednim przekazie. To, co jest najważniejsze dla jego rozwoju, dla jakości jego rozwoju emocjonalnego, poznawczego, intelektualnego, koniec końców społecznego, to jest bezpośredni, ukierunkowany kontakt tata, dziecko, mama, dziecko, rodzice nawet między sobą i tak dalej.
Mhm. Mhm. Dlatego postanowiłeś dać rodzicom taki dobry impuls do czytania?
Tak, spotkaliśmy fantastycznych ludzi, skorzystaliśmy z fantastycznych pomysłów i, i realizujemy w tej chwili fajną, mam nadzieję, że wszystkim się spodoba akcję Czytać każdy może.
To za chwilę będziesz o niej opowiadał w rodzinnym poranku.